Siemanko widzowie, za moimi plecami Wojan Shop. Jestem teraz w Galerii Młociny w Warszawie i sprawdzimy, co Wojan ma do zaoferowania. Tu już na początku na wejściu do sklepu widzimy dużo różnych rzeczy, tak to wygląda. Tutaj Wojan, sam Wojan nawet jest w sklepie. O, tutaj jest dużo plecaków, zobaczmy, jak to wygląda. Trzy stówki za taki plecaczek. Są też jakieś przybory do szkoły, pyk, pyk, pyk. Mamy różne koszulki, widzowie, i możemy umówić się tak. pięć tysięcy lajków pod tym TikTokiem i kupuję dowolną koszulkę, jaką będzie miał najbardziej lajkowany komentarz właśnie pod tym TikTokiem. Napiszcie, jaki kolor mam kupić i to robimy. Patrzcie, nawet mam pluszaka Wojana. <laughs> Fajny bryloczek, podoba ci się?
Mm, bardzo.
<laughs> Dobra, to zostawcie followka, widzowie. Dla losowego obserwującego kupujemy takiego. Wezmę go, poczekaj, ile on? czterdzieści tylko, dobra, bierzemy dla <laughs> losowego obserwującego. Tu jest więcej różnych maskotek, patrzcie, mamy takiego. Ja się tam nie znam na postaciach z Wojanowic, ale no dużo tych maskotek. Jo, jaka bluza tutaj nawet, patrzcie, bluzy też są Wojan Team. Patrz, teraz jesteś w Wojanowicach normalnie.
No super.